Moi drodzy, zawsze jak widzimy się w tym składzie podczas Pack and Play, to dzieje się coś naprawdę masakrycznego. Jak nie jakieś ikony urodzinowe, tak na przykład wypadają karty Team of the Year. Dzisiaj mamy piękny moment, bo mamy zajebiście mocną drużynę Ligue jeden w paczkach. I też mamy naprawdę fajne paczki, bo jest paczka za pięćset tysięcy, która gwarantuje nam dziewięćdziesiąt dwa procent na piłkarza Team of the Season. I do tego mam paczkę za czterysta tysięcy. Zrobimy tak, że gospodarz otwiera paczkę za pięćset tysięcy, a gość otwiera paczkę za czterysta i również rewanżyk będzie identyczny. Także tutaj witam bardzo serdecznie pana Adriana, to już późno po tej intrze, ale siemano.
Witam, witam bardzo serdecznie i jak zawsze będę się odgrażał. Dziś się zrewanżuję, w końcu nadejdzie ten dzień.
Mam nadzieję, że, że nie, ale kurde, powiem ci, że dzisiaj masz chyba najlepszą możliwość, bo ja mam obecnie całkowicie rozpieprzoną gałkę spada i...
O! Mhm. Dobra, dobra.
Drodzy Państwo, dzisiaj otworzymy to w dość fajnym stylu, tak mi się wydaje. Zrobimy coś takiego jak Pack and Play Draft, czyli otwieramy paczkę za pięćset tysięcy u mnie i za czterysta tysięcy u Adriana. Kiedy już paczka będzie otwarta, my jej oczywiście nie widzimy. Wysyłamy wszystkie karty do klubu, duplikaty podmieniamy, a później na przykład robimy coś takiego, że wchodzimy na pozycję bramkarza. U mnie na przykład to będzie jeszcze zasłonięte z tego względu, że nie chcę zobaczyć, jaka karta tam się pojawi. Dajemy pozycję najnowsze. No i wtedy mamy karty, które są najświeższe w klubie. I z tych kart musimy wybrać jedną kartę, która potencjalnie w tym składzie może się pojawić. No i przy okazji, jak coś, przypominam jeszcze raz, że u Adriana pojawi się za kilka dni rewanżyk, więc wejdźcie, zobaczcie, bo tam możemy przedłużyć piękną pasję te, pa-, passę tego, że zawsze te karty, kurde, topowe się pojawiają.
Oj tak.
Masz dość przegrywania takim składem, po drugiej stronie widząc takie jedenastki? Żaden problem, na Supercoinsy masz dostępne coinsy na każdą platformę. Szybką dostawę, niskie ceny i prawie sto procent gwarancji bezpieczeństwa. Kod TOTS gwarantuje dziesięć procent zniżki. Tym razem do wygrania mamy trzy główne karty oraz siedem tajemniczych mystery cardów, które będą pojawiać się praktycznie codziennie. Dobra, także u mnie wskakuje zasłona, paczka za pięćset tysięcy jest przygotowana, otwieramy za gotówkę.
Tak jest. U mnie cyk.
Czekaj, bo ja zasłony nie mam.
Dziękujemy za odcinek. Do zobaczenia u mnie.
Paczka za pół miliona coinsów.
Dobra, leci.
Drodzy Państwo, jedziemy, zasłaniamy, słuchajmy.
Poszło u mnie. I zasłonka jest. Ja nigdy, ja nigdy nie umiem rozpoznawać tego jakby po, po dźwiękach. Nie wiem, od czego to jest zależne, ale
Tego się chyba nie da rozpoznać, wiesz, ale...
może tak.
Ale no ten okrzyk kibiców jest dość ciekawy, który usłyszałem teraz. Kurde, i powtórny.
Y, to ja muszę, to ja muszę przyznać szczerze, że mi się coś zepsuło i nie słyszę nic.
Oby tylko ta paczka nie zgliczowała mi, proszę klubu. Bardzo proszę, jak to miało miejsce ostatnio. Wysyłam wszystko do klubu.
Faktycznie. Okej. To było R dwa, tak?
R dwa, R dwa wysyłasz do klubu.
Przycisk od sprintu.
I teraz karty, które są zduplikowane to... O, to ja nie mam żadnych duplikatów, tylko zostały mi karty...
Czekaj, to był, to był, to był przycisk od sprintu, tak?
R dwa, tak, no R dwa.
Tak, bo ja, bo ja mam od Xboxa pada, także żeby tu faila żadnego nie strzelić.
E, tak, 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 pra-, prawy, prawy dolny, prawy dolny.
Tak, tak, dobra, dobra, to ja teraz dopiero wysłałem.
Na sto pięć kart nie miałem ani jednej karty zduplikowanej.
Co ty gadasz? Ja zaraz się dowiem, uwaga.
<laughs> No przysięgam ci, nie?
To ja mam duplikaty, ale no, no nie są one w żaden sposób ciekawe.
Dobra, tutaj jeszcze są te karty wypożyczone i chyba raczej używać nie będziemy, no chyba że masz na to jakiś ciekawy pomysł, to możemy coś podziałać, ale...
No jeszcze chyba, chyba bym je odpuścił, tak szczerze.
U mnie karty wypożyczone idą na Quixel, więc tak, żeby przypadkiem mi się tam nie wyświetlały jako karty najnowsze. Tyle. Zobaczmy, moi drodzy, co ciekawego się nam tutaj pojawi.
Dokładnie. Dobra, jestem gotowy. Możemy lecieć.
Dobra, no to jedziemy.
cztery trzy trzy z S P O i dwoma S P kami.
Zobaczmy.
Tak, dobra. Huh.
Okej. No dobra, mam, mam karty i mam tu naprawdę fajne karty, jakby nie było, tylko wybór jest chyba taki, że...
Bramkarz.
No nie, no na pewno pójdziemy w tego to pana. Tutaj raczej nie ma co się zastanawiać nawet nad tym, więc dobra. To jest mój wybór na bramkę.
No u mnie też nie mam nad czym myśleć, no tylko jest tutaj jedna opcja tak naprawdę.
Dobra, jedziemy. Prawy obrońca.
Go.
Chociaż w sumie obronę jak układaj jak chcesz, nie? Ja idę na prawą obronę, ty tam skocz sobie na lewą.
A ja też, ja też sobie pójdę w ten sposób.
Dobra, ee, mam, mam pierwszego totsa. Ale nie jest jakiś mega wybitny tots.
Okej.
Wezmę go oczywiście.
Znaczy, ja już to co miałem na bramce, ale nic nie mówiłem, bo to tylko bramkarz Ligi Tureckiej, więc...
A! A, no to dobra, to mnie też jest tots z Ligi Tureckiej, więc... Ale ma fajne statystyki dość, więc...
Dobra.
Tutaj jest jeszcze w sumie Hakimi, ale chyba raczej pójdę w tego pana, tak mi się wydaje.
Dobra, no u mnie, u mnie Kieran Trippier na prawej obronie.
Dobra.
Zwykła karta, więc nic specjalnego.
Dobra, dobra, zobaczmy środek. Kurde, dobra, to muszę dwie karty wybrać. Pójdę tak.
Dobra, skoro dwie karty...
Kurde, trochę szału nie ma, powiem szczerze, w tej paczce.
No u mnie na razie też zdecydowanie szału nie ma. Weźmiemy sobie na pewno Maestro Kimpembe.
Zrobimy tu linka francuskiego, pomiędzy nimi chyba to jest najlepsza opcja. Dobra, lewa obrona, zobaczmy, jak to będzie wyglądało tutaj. No i proszę bardzo, na razie niestety nie ma tutaj topowych kart, jak też, jak też...
Dobra, sobie zabiera Araujo. Nie?
Yy...
No nie, no u mnie też tragedia na lewej obronie.
Znaczy, ja blok defensywny mam solidny, nie jest jakiś turbo dobry, ale jest, yy, jest solidny, taki, że powinien dać radę.
Okej. No ja sobie zabieram Andrew Robertsona, też może największej tragedii nie ma, o ten Kimpembe, ten Robertson, ale to nie jest to. No to co, środek pomocy teraz rozumiem, tak? Ej, niestety, na środku pomocy jest tragedia.
Dobra, ja patrzę, jak wygląda to u mnie. No dobra.
O mamo.
Czy ja zrobię tak właśnie, jak widać teraz? Troszkę mi tutaj narodowości nie pasują.
No on, u mnie na razie nic nie pasuje, wiesz co, ja mam na razie pięć punktów zgrania, więc spokojnie.
<laughs> A ty mam trzy, więc i tak jest lepiej od ciebie, no.
A, okej. <laughs> Dobra.
Ja pierdzielę. Dobra, S P O. Zobaczmy pozycję środkowego ofensywnego pomocnika. No i...
Dobra, też lecę.
No, no nie jest tu jakoś wybitny, chociaż pójdziemy o podzgranie, tak mi się wydaje. Ja...
Dobra, ja pójdę patriotycznie, niech będzie Piotruś.
Ja jestem gotowy na to, żeby skoczyć na trzech zawodników w ofensywie.
No tutaj się może dziać najwięcej, teoretycznie też jestem gotowy.
Dobra, lewe skrzydło, Neymar, pokażcie mi to.
Dobra, ja też.
W pizdu z tym Neymarem, no to nieźle, kurde. Dobra, ja, ja, ja Neymara nie mam na pewno.
Ojej. <laughs> U mnie Jadon Sancho.
Eee... Teraz tak minie, że mogłem Rashforda wziąć, bo miałem go do wyboru. No szkoda, dobra, jest jak jest.
No niestety.
Dwie ostatnie pozycje później przeskakuję na ławkę rezerwowych. Ja sprawdzam w tej chwili prawe skrzydło i tutaj...
Ja również, uwaga.
No nie, to są karty, które były. Hmm, chyba pod Pace'a pójdziemy, tak mi się wydaje.
Co jest? Nie, no to jest lekka przesada. Ja biorę zawodnika, który odchodzi w to lato z mojego ukochanego klubu. Marco Asensio. Witam serdecznie w składzie.
O.
No zbyt dużo chyba nim nie nawojuję, ale...
Po, potężny zawodnik. Dobra, u mnie ostatnia karta. Czy będzie tu Kylian Mbappé?
Tak, też napadzior.
Okej, ej, mam kartę, którą da się zagrać.
Okej, zlagowało mi serwerki, więc nie zobaczę, czy ten zawodnik jest tutaj.
Halo? Czy my się słyszymy?
Halo, Adrian? A może to jednak mój internet zrobił bye-bye, a nie serwery?
Ty, co jest? Jak widzicie, w każdym razie do mojego składu skakuje Erling Haaland. Tu innego wyboru nie może być.
Halo, halo? Po chwilowej przerwie, moi drodzy, przed nami napastnik, jaki wyskoczył, no i, i powiem szczerze, no nie ma o czym mówić, no. Totalnie. Totalnie nie ma o czym mówić.
Aż tak? Źle?
Jest, <laughs> no stary, jak pierwszą kartą, która się wyświetla, jest Dzeko, to wiesz, że jest <laughs> dramatycznie.
Uuu, hu, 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 hu.
To są ciężarki absolutne.
No to faktycznie ostro.
Ale dziesięć punktów zgrania, stary, więc...
A to u mnie aż osiemnaście.
Wow! Ej, to stary fest, żeś pociągnął teraz.
No.
Dobra, to przed nami ławka rezerwowych.
Dokładnie tak, uwaga. O! Proszę bardzo, mam zdobywcę złotej piłki ostatniego.
Okej, no dobra.
No ale to tylko Karim będzie na ławce. Czy poza tym Karimem coś ciekawego tu jest? No nie, no niestety nie. No także u mnie wychodzi na to, że ja tylko tego Totsa z Ligi Tureckiej na bramce trafiłem.
Dobra, osiemnaście punktów zgrania. U mnie tak to oto wygląda, drodzy państwo.
Okej.
I teraz, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, czy taki wybór wam się podobał, bo jakby nie było, troszkę to porotowało z tego względu, że mając do dyspozycji ponad sto kart, możesz tutaj wykręcić naprawdę trzydzieści trzy punkty zgrania, dostając dobre karty z, z jednej ligi na przykład. Tak to wygląda u mnie, u Adriana zobaczymy dosłownie za kilka sekund, jak to będzie wyglądało. No, czy jest tutaj coś do stracenia? No coś jest, no, coś jest. Pokaż mi, co ciekawego tutaj wydropiłeś. Pay to win!
No zobaczmy, zobaczmy. A mi się nazwy klubów nie wyświetliły. Fajnie.
Okej. Gunok, Kimpembe, Araujo, Zieliński.
O. Uuu, okej, dobra.
Uuu, jaki gold składzik. Oprócz Totsa to w sumie, oprócz tego Totsa to jakbyś tak, no, pack and play nagrywał, nie wiem, stary, na paczkach za dwieście tysięcy, powiedzmy, w, w, w tym, w wrześniu?
A wyobraź... Tak, tak, no zdecydowanie.
Tak słyszę.
Andrew Robertson. Tak, tak, będzie odchodził.
Nie ma szans. Chociaż?
Oj!
<gasps> Marco Verratti! Nie, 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 nie.
Jeszcze Erling? Tak jest!
Coś ty zrobił, Verratti?
Szybko poszło. Oj, ten Verratti, powiem ci, że chyba chce uciekać z tego twojego klubu. Oj. Coś czuję, że to jest gol, to jest gol, tak.
Huu!
Ładnie, ładnie pograne.
Ale jazda!
No ja tam... Aj, totalnie nie dojechałem w obronie.
Na, konik, na, na konika wrzucił ładnie, tutaj przepięknie. Kurde no!
I koniec pierwszej połowy.
Pierwsza połowa to jest, no, naprawdę, dla koneserów.
Pasjonujące jest to widowisko. <laughs> Dobra, tam.
O, Karim Benizon u ciebie widzę.
Zielu. Erling! O, co jest?
Prawą nogą! Ale skam!
Szczerze, ja chciałem, żeby on tak z lewej fajnie pociągnął, no ale że tak akurat wyszło, a nie inaczej, to może być.
No, ale skamido.
Oj!
Ej, co to za wylew?
Oj, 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 ale oddało! <laughs> Mówiłem, że wchodzi Joker, Karim z brameczką, tak jest.
Ej, stary, ale mi ściągnęło piłkarza do tej piły.
Oho. Kurde, jak tego tam...
Karny!
Karny!
Dobra.
Ja nie mogę, no, przecież miał to tylko zablokować.
Dobra, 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 dobra.
Araujo, co robisz?
Dobra, Marco Verratti, niech walczy o swoje życie. Marco, strzelaj w tą prawą stronę.
Zobaczymy, to nie jest jego mecz.
Marco, strzelaj w tą prawą stronę. Piękna sprawa, zabieraj piłkę do środka, do środka, stary.
Nie.
Tak!
Nie, co ja zrobiłem? Ja byłem pewien, że ten Griezmann nic nie zrobi.
Antoine Griezmann! Dobra, ostatnia karta.
Byłem pewien, że to jest tak niegroźne.
Ostatnia karta z ławeczki. Cody Gakpo, totalna średniawka, więc Marcus Rashford.
To Araujo, to mega to zagram, nie? Co ty gadasz? To nawet na zielonym nie było. Bruno Guimaraes, złoty.
sześćdziesiąt trzy shootingu pewnie. Ile on tam ma?
No nie wiem, więcej niż siedemdziesiąt pięć chyba nie ma. Wow, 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 wow.
Kurde, ale...
Co za bramka w ogóle? Co jest grane?
No, ale zasłonięty. Późno na...
Ale, ale jakie w ogóle to, to pajęczynę zdjął.
Ku... Stary, to idealne widły, nie? Idealne widły.
No. Nie, no kurde.
Ale.
Co? Co? Nie, no come on!
<laughs> Dobra zmiana! Mówiłem, że na ataku zrobię większą robotę niż na środku pomocy. Ej, lewą nogą.
Przecież ta piłka przeleciała obok bramkarza i on nic nie zrobił.
<laughs> Stary, on jakąś animację miał dziwną. Czekaj, zostaw to, żeby zobaczyć, co tam się stało z tym bramkarzem, ale tam się stało jakieś absolutne jaja.
Nic!
Nic totalnie.
I, i powiedzcie mi teraz, że te pack and play z tobą nie są jakieś zepsute, no.
No, ewidentnie są broken jak cholera.
Erling? Nie!
Jest! Ja pierdzielę, ale meczycho, co to się dzieje?
Nie!
Jedziemy, rzuty karne. Proszę bardzo.
Aj.
Pewnie Marcus. Dobra, Karim. Jak Karim Benzema, to pewnie strzela zawsze w lewo, więc zobaczmy. No i miałem rację. Czekaj, jakby ci to rozegrać? Spróbujmy jeszcze raz w prawo. No może jednak środek.
Ajajaj. Ale tutaj gierki psychologiczne.
Eee, la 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 i dwa razy w lewo.
Tak jest, Pier!
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Jedziemy!
Proszę bardzo. Dobra, to teraz lewo. No i okej, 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 okej.
Kurde, nie, no ten co z tym środkiem robi. Erling.
Jak on to rozegra? Czy może znowu w lewo, czy może jednak prawo? Spróbujmy.
Panenka.
Kurpanenka!
Spokój.
A, ja tam w karny nigdy nie byłem dobrze, zawsze te mind gamesy przegrywam.
Ale ja, ja też zawsze karty przegrywam, więc nie jesteś jedyny.
Zobaczmy. Dla odmiany może teraz...
Tak jest!
Dla odmiany może teraz fajnie jakby się bronił i właśnie tak się stało. Kur...
Tak! Wychodzimy, wychodzimy na prowadzenie i teraz! Ależ tam jest spocenie. Z Branic czuć teraz w całej okolicy. Aj, niestety, wytrzymał to.
Dobra, jest, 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 jest.
<laughs>
Proszę, obroń to Neuer!
Nie!
Tak!
Nie! Czemu to nie poszło? O nie.
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to.
O nie. To kluczowy moment.
Czy to będzie koniec? Kurde, dobra.
Jest! Bruno. Bruno Guimaraes nie zawiódł. Co dalej?
Zobaczmy. Dobra, mamy to.
Kurde.
Mamy to.
Ja jestem w najgorszej pozycji.
Merino. Jest zmęczona, ale czy to zmęczenie przełoży się na strzeloną bramkę, czy może jednak obronę Manuela Neuera? No dobra.
Let's go!
Let's go! No teraz już nie mogę tego wypuścić z rąk, no come on! Maestro Kimpembe! Kimpembe panenką na koniec i mamy to w końcu, widzowie! Matko jedyna, jak to zwycięstwo smakuje! Po tylu porażkach, po tylu stratach tych fantastycznych kart. Nareszcie jestem górą po rzutach karnych, ależ spocony był ten mecz.
Drodzy Państwo, no meczyk absolutnie topowy, dlatego stawcie łapkę w górę, stawcie subskrypcję i wpadnijcie do Adriana, bo tam pojawi się rewanż.
Wow, brakuje mi słów po prostu.
No i mam nadzieję, że tam toców również nie zabraknie. Także wpadajcie, link poda na dole.
Oby.
A teraz, no co, niestety, smak porażki w końcu, no musiał tutaj, musiał, musiał nadejść.